Cześć, z tej strony Mikmak, ze mną jest Maslo sto dwadzieścia trzy.
Siemanko wszystkim.
Cześć.
To jest ten kilo.
Postanowiliśmy dzięki nakręcić serię pod tytułem...
I masz te, i masz ten, jeszcze trzy kobla.
Jak?
Trzy kobla masz jeszcze. <laughs>
Dobra, y, seria będzie się nazywać, nie wiem, Skybloczek, może tak być.
Ui, ja sobie wymyśliłem.
Dobra, jeśli znacie jakieś nowe, lepsze nazwy, to piszcie w komentarzach.
Czemu to jest sand?
Gdzie? No bo zostaw, bo tak możesz go rozwalić. Ale tego, tej płytki nie rozwalaj. Hej, tu...
Wiem, że to jest lawa.
No a jak będzie... A, a czy jak będzie lawa, to to i nie będzie nad tym i lawę deszcz może zalać się zrobi obsydian?
Chyba nie. Nie wiem, nie znam się na tym.
Dobra, lepiej tak, żeby było, nie?
No w zasadzie. Chodzimy na shifcie.
W skrzyni mamy to, tak, tak, znaczy...
Takie bla bla bla, tam różne ity i tak dalej. Ja się...
No,
<laughs> Dobra, nie ważne, co ja mówiłem.
jak y, wiedzą.
Chciałem coś powiedzieć.
Wokół zrobiliśmy... Poczekaj, powiem im, co mamy na wyspie. Wokół, no zresztą widzą, ale wokół zrobiliśmy takie jakby strumyczki. Masz kop w tym czasie kobla, jak chcesz. Y, takie strumyczki, że na niby...
Uhu. Że ja ci, no tak jak ja, odwaliłem przed nową.
Przez przypadek przed chwilą, zanim nakręcałem, spadł. Prawie. Ale ty można się lekko uratować.
Nie spadłem!
A to nawet ładnie wygląda, więc tak ten.
Ej, ja wiesz, że ja spadłem, bo musiałem podstawić pod to kobla, bo dirt się za szybko rozwalał.
Dobra, ale ja go postawiłem. No dobra, to lepiej jak jest kobel, bo się tak szybko nie rozwali.
Co?
A najlepiej jak obsydian, to się w ogóle nie rozwali drewniany kilo.
Nie, bedrock się tylko nie rozwala.
No obsydian drewnianym też chyba nie.
No nie. Tylko dirtowym.
No. O, sadzonkę mamy tu. Posadzić ją?
Gdzie? Hurra, sadzonka, hurra, pokaż. O, o, czemu obok, tu, tu, o.
Tu. O, i pięknie.
O.
Dobra. Ja myślę, że moglibyśmy zrobić mi takim jakby mob grinder, most, tam dalej, tu na przykład w tą stronę, gdzie księżyc chodzi, tam,
Ej, patrz to, patrz to, patrz to.
tam może być ciemniej.
Patrz, patrz, patrz. No, no patrz, patrz, patrz. No ej, no, nie działa już. Czekaj. No ej! O, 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 patrz. Tada! <laughs> Zbudowałem się w kobla prawie.
To już klocku. No, ile masz tych? To ja może mogę zacząć most. Patrz, tutaj gdzie wchodzi y, księżyc, tam będzie ciemniej, nie? I tu byśmy mogli...
O, patrz, drzewo urosło!
O, to ja je zetnę, bo nie mam roboty.
Nie masz.
Super! Drzewko, drzewko!
Ile ty czekałeś, żeby ono urosło?
A nie wiem, bo przed chwilą utworzyłem wyspę.
No Boże.
A!
Co ma do kupienia, Blaze Rod?
Y, nie wiem.
Ej! Ty?
Ej, utworzymy później może sklep i będziemy zarabiać na koblu.
Cobblestone!
Jak to zabrzmiało?
Nie wiem.
Nie.
Dziwnie może. A! O, złapałem, bo już się bałem.
Ej, postawić więcej piasku?
Nie, zostaw, jest dobrze. Pokaż, gdzie?
No tutaj trochę tak tego o, postawić.
O.
Tutaj, mo tutaj mogę też postawić sando, tutaj też, bo mamy aż osiem, patrz.
Nie, wiesz co, lepiej, bo ja postawię zamiast tego, gdzie tu jest piach, to postawię tutaj, tutaj dirta.
Mamy jeden patyczek. Kryzys.
No.
Czemu się topisz?
Ej, co tutaj teraz się...
Dobra, od teraz już się robię poważnie, już nie będę takich głupich tych.
No, rozwaliłem to coś. Co się stało? Aha, rozumiem. Ej, pochodnia, pochodnia, pochodnia!
To... O, gdzie mam?
Ej, skąd wziąłem pochodnia, skąd wziąłem węgiel?
Nie wiem.
Aha, pamiętam, przetopiłem y, ten y, z drzewa węgiel. I... Mm, nie, lepiej nie rozwalaj, nie rozwalaj, bo może czasu sadzonka nie wy...
Porozwalam sobie i...
A ja już mam jedną, także możesz rozwalić to.
Uuu! Super.
Nie spadnie, bo ty masz kilo, a my na, mamy biedę.
Aha, dwa.
No chociaż już nie, bo zero słodzonka.
Mamy bieda. Bieda, kryzys. Kryzys w kraju. Jabłuszko!
Jabłuszko!
Mam jabłuszko z kolejnej skrzynki. Jabłuszko, jabłuszko.
Zrobimy później może sklep i na nim będziemy zarabiać z koblem.
Może jeszcze zaprosimy tego, no wiesz.
Co?
Wiesz, może jeszcze kogo zaprosimy? No, teraz.
Yy, aha, chcieliśmy zaprosić jeszcze Villaraj. A nie, czy jak on mówi?
Viral Eira.
Lawę zalałem! Nie ma lawy! O, u.
A ja miałem ze sobą wiadro lawy wtedy. No to jest pani kobla.
A co z tą lawą teraz?
Bo ja wiem.
Weź wy odkop to. O no. Bartek, rozwal to.
Co?
Co ty robisz?
Nic.
Gdzie ty? Tu.
Tu.
Rozwal to, nie ma lawy. Ej, może chodźmy...
Czekaj. Napisz, żeby, żeby może kto da lawę za dwa kobla. Skąd mam tego kobla?
Ej, chodź, może zobaczymy, czy masz trochę kasy, kupisz wiaderko lawy w sklepie.
E, gdzie ja mam tu... Ej, gdzie, gdzie ty?
Warp spawn wpisz. I chodź na spawn do sklepu. Może ci się uda wiaderko lawy.
Okej. Ale ja nie wziąłem ze sobą kobla.
No nie, nie bierz kobla, po co?
I chodź tu, gdzie lawa jest. Tu, ja nie mogę chyba.
Gdzie ty jesteś?
A, a don't!
Gdzie ty? Bo mam tutaj na spawnie lagi. Nie, nie mogę cię znaleźć! Mam kilo!
W drugim, w drugim przedziale sklepu. Tak jakby.
Gdzie ten drugi przedział? Jezu, jak ja na tym spawnie lagi mam.
Jak się sprawdza stan konta jakby?
No bo ja wiem, ja na Skyblocku nowy. O, byłeś!
Tu, koło ciebie, no chodź, za tobą.
Poczekaj, już, bo mam lagi straszne na spawnie.
Chodź.
Idę.
Tutaj chodź.
No jestem!
Kup wiaderko lawy. Masz?
Nie.
Czemu?
<laughs> Nie można strzelać, to ci piszę.
A co pisze?
Nie można strzelać, na poniżej piszę.
Dlaczego? No, dlaczego?
Czekaj. Aha, ja się znowu na spawn teleportuję. O.
Zamknij drzwi.
Teleport rozgrzewa się.
Hmm. No skąd my wziąć mamy lawę?
A bo ja wiem! O, ktoś mi Skindelkiego. Ciebie. O Jezu, daj ktoś lawy za dwa kobla. To uczciwa cena. Bardzo uczciwa. O Jezu, ten celuje konie.
Dobra, sorry za ten. Musieliśmy zrobić... Maslo musiał zrobić nową wyspę, żeby... Czyli Bartek y, wziąć lawę jakoś. I przy okazji, zobaczcie, mamy tak jakby mini cheat. Zcheatowane, nie? Ale dobra. Yy, dobra. Mamy... O, teraz dwa razy jakby to. I mamy lawę.
And should the sky be filled with fire and smoke,
Mm.
keep watching over Jerusalem.
Dobra. Jest, udało się. Ja muszę coś zjeść.
Okej.
Okej, jak tam?
Dobra, ja już nagrywam.
Aha. No ale coś pysznego miałem dzisiaj na obiad?
Yy, usuń. Mogę zjeść yy, dwa kurczaczki, bo zaraz umrę.
Okej.
Mogę?
Mhm. Um,
Mogę biegać? Mogę, dobra, ale to
ale mam tak. Czekaj, gdzie to? Boże, jak to
Zrobimy sklep później z tym.
No, to wiesz.
Ale to bo musimy zarabiać kasy na jakieś rzeczy, nie?
No, ale to wiesz, jeszcze trochę.
No, jak będziemy mieć dużo kobla, nie? Yy, usunąłeś wyspę?
Poczekaj. Już wiem, coś wiem, już wiem.
I w delete wpisz.
Aha.
Musisz stać na tej wyspie, nie?
Jest, aha! Nie to śpiewać. Jezu, ten sześćdziesiąt minut, minut może poczeka.
Czemu?
No bo ten... Przerwa pomiędzy komendami.
Godzinę? Bartek.
Hmm?
Godzinę?
Tak?
O matko. To co teraz? A nie możesz już usunąć wyspy?
sześćdziesiąt minut.
To co teraz?
Nie wiem.
Utworzysz inne konto sobie i przyjdziesz?
Nie.
A weź, zamknij Minecrafta, utwórz jeszcze raz nowe konto i teraz dojdziesz na tą chwilę do grania, a później cię usunę i znowu y, następny odcinek.
No ja nie, ja nie.
No ale jak masło, to sobie zmienisz na przykład Bartek Szo. Bartek Szoszo na przykład.
No co tam robisz?
Zrób sobie nowe konto tak jakby i wtedy na chwilę dojdziesz, a na następny odcinek z powrotem będziesz masło. Dobra?
Nie.
No co, teraz nie będziesz czekać godziny, bo my nie będziemy godziny, nie?
No to by był live.
O, a, mamy zadania. Może ja już zrobię ten sklep. To ja już zrobię sklep. Co? Z, mamy trzydzieści dwa kobla, sprzedamy go i dostaniemy kasę na, na przykład na coś fajnego. Bartek. Halo? Jesteś? Dobra.
Czekaj. A może nagramy jakiegoś minigame'a na przykład level P V P?
Nie, no to później, nie teraz na odcinku. Dobra?
Czekaj.
Bo ja teraz nagrywam.
No bo ja na trolla nie mogę wbić. Pisze mi on host.
Czyli?
Nie wiem. Ale, ale wiem, że nie mogę wbić. Mówię, żebyśmy nagrali minigame'a. Na Minecrafcie też nie mogę chyba. Nie mogę.
Może wtedy nie, otwór- nie otwieraj nowego konta, ale... No kurczę, ja miałem... Mm.
A ja sobie stawiłem nową tapetę na laptopie, bo miałem refresha i miałem jakąś pustynię.
Poczekaj, jakby to zrobić, jak się to robiło?
Wejdź na, wejdź na Minecraft.
Mm, poczekaj!
Okej.
Y, ja muszę... Jak to zrobić sklep? Poczekaj. Y, jak napisać? Cobblestone?
Ludzie na
Y, trzydzieści dwa... Bo nie, my, my minus trzy, dwadzieścia dziewięć chyba. I teraz dwadzieścia dziewięć. Yy, jak się... E, wejdź na warpa, czy nie możesz?
No nie, weź, muszę ten. Ja wchodzę na Minecraft.
Dobra. To ja się z wami żegnam. Cześć, do następnego odcinka.